Siemanko, witam przy moim hip-hopowym stoliczku, przy moim unboxowym stoliczku, przy moim wlepkowym stoliczku. Jak widać, jak hip-hopowy, unboxowy, wlepkowy stoliczek, to mamy oczywiście dzisiaj unboxing. Dzisiaj sobie odpakujemy nową płytę Tedego T D S P O R T zero jeden zero dwadzieścia jeden. To w takiej siatce jest, bo siatka jest z Asfalt Shopu, mm, bo jest płyta dystrybuowana przez Asfalt Distro, e, więc oni to dystrybuują. Um, I odebrałem to osobiście, więc dlatego to tak wygląda. E, tu mam dwie płytki, bo miałem dwie płyty w zamówieniu. Tu jest jeszcze Żyto Nun Morza Południowe na C D, ale o, o tym może kiedy indziej. Więc tak, T D S P O R T zero jeden zero dwadzieścia jeden, tak jak już mówiłem, e, zafoliowana, a ja sobie nie wziąłem nawet nic, tak, żeby to e, rozciąć, ale może wyjątkowo się uda, pójdzie, proszę bardzo. Wersja limitowana zawiera dodatkowe kawałki, trzy z tego co widzę, gratis, S N D Remix dwa tysiące trzy, Wow, wersja dwa tysiące dwadzieścia jeden. Akurat, kurczę, utwór Wow jest jednym z tych, których ze sportu to ja tak no, najmniej uważam. Mm, liczę, że tu będzie masa wlepek, żebyśmy sobie mogli to przykleić, e, na koniec. E, oczywiście. No i tak, mamy tutaj taki kartonik. Tak, ostatnio te płyty Tedasa są tak podwójnie wydawane, z tego co zauważyłem. To nie pierwsza z nich. Ta, co się ukazała w tym roku, czyli Casablanca, też ma takie, o, widzicie, jest podwójna okładka, wersja deluxe i wersja standard. I tutaj można powiedzieć, że tej pły-, w tej płycie mamy dokładnie to samo. Wersja standard, wersja deluxe, deluxe w zamówieniu. Podoba mi się to, że tutaj jest ta gra kolorków, że tutaj to jest jednak to oldschoolowe, ale ten róż jednak wskazuje, że troszkę jest nowocześniej tutaj w tym wszystkim, że to jest nowa płyta z tego roku. Mm, trzynaście numerów, bo w oryginale mamy dziesięć tylko. No i tak, są wlepy, tak jak już mówiłem. Ale ładne, Jezu, jakie przyjemne w ogóle w dotyku. Rany boskie. Ale super, ale wleci tu zaraz jedna na zakończenie filmu. Boże, nie mogę przestać tego do-, dotykać. E, Beat dwa tysiące jeden, Rap dwa tysiące dwadzieścia jeden. Mamy tutaj takie yin i yang wskazujące, że to wszystko się łączy ze sobą po dwudziestu latach, że to nadal ma sens, że to nadal się dopełnia. Tutaj, e, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Sampling Rate Converter, taka fotunia. No i co? I obstawiam, że w, w wkładce też jest kilka ciekawych zdjęć, może jakieś właśnie takie retrospekcje. Okładka oczywiście nawiązuje do S P, nie S P R, tylko do sportu. Do sportu, zresztą ten sport też tutaj miałem.
Ale to jest też odświeżona okładeczka, bo to jest reedycja niestety oryginalnej pierwszej wersji z dwa tysiące pierwszego roku nie mam. No ale podobieństwo, ci co by nie wiedzieli, że takie podobieństwo występuje, myślę, że możecie tutaj też zauważyć. Gadam oczywiście i gadam, znowu ten film będzie trwał czterdzieści dni. Zespół szkół numer piętnaście Kazimierza Wielkiego Warszawa, ulica Gandhiego. Ra- Jacek Graniecki to legitymacja szkolna, tak podejrzewam, że tak kiedyś wyglądała. Są kluczyki do Foreighnera, no i oczywiście co? Teksty. Teksty, teksty, fajnie, ja lubię, ja lubię jak ta książeczka. A, no i oczywiście mm, odnowiony, od, ym, odbudowany pokój Tedego sprzed tych dwudziestu lat, który możecie zobaczyć na przykład w teledysku Tomasz. Z tego co widziałem, to też to zdjęcie zostanie użyte w wersji winylowej tego albumu. Po rozłożeniu o-, ukaże się właśnie ta fota. Ja jeszcze przemyślę, czy winyl zamówić. Chyba, kurczę, niekoniecznie akurat. Chyba bym wolał normalny sport. No bardzo ładnie to wygląda. Lubię, lubię płyty Tedego e, kupować. Dla rapu <laughs> oczywiście, ale też dlatego, że są ślicznie zawsze wydane, zawsze jest to włożona masa pracy. Tu jeszcze macie taką czapeczkę klasyczną P L N-u sprzed stu tysięcy lat. No i z tyłu A K i M P C dwa tysiące, wiadomo, bity pewnie na tym były robione. No i tyle, kurczę. Płytę możecie zamawiać na tede shop kropka com. E, wlepkę klasycznie, którą sobie tutaj przykleimy. Nie mamy tutaj różowego za dużo. Może tą T D S P O R T zero jeden zero dwadzieścia jeden. Lep-, wlepka latuje, wlatuje na stoliczek. Tutaj może obok pokolenie N dwa. O tak sobie tu zakleimy. No i co? Ziomusiu i ziomalko. Jak obejrzałeś to na Instagramie, to zapraszam Cię na mój kanał na YouTubie Rapglass. Jak obejrzałeś to na YouTubie, to zapraszam Cię na mój Instagram, e, o nazwie rapglass. No i co? Widzimy się niedługo, no bo czemu nie? pięć.